Jeden.
Cześć, to Olek City Surfer. Witamy Was w Bełchatowie. Jesteśmy dzisiaj, dojechali, przyjechaliśmy Wam zaprezentować super miejscówkę. Jest to znany wszystkim wyciąg Wake, tyle że w wersji zimowej. Nie pływamy po wodzie na wake'u, mamy wyciąg, mamy drążek i e, zasuwamy po sztucznej na nawierzchni igielicie. I liczymy, że niedługo będzie śnieg i będzie naprawdę bardzo fajnie. Właścicielem tego jest Bartek. Właśnie, nie powiedzieliśmy. Podlajku, podlajkujcie to, to jest SnowPark Bełchatów.
Tak jest. Witam.
Cześć Bartek.
Czołem, czołem.
Powiedz mi, skąd się wziął ten pomysł w ogóle na takie coś?
E, pomysł już od jakiegoś czasu tam mi kwitł w głowie, tylko szukałem dobrego miejsca, no i tutaj właśnie w Powiatowym Centrum Sportu w Bełchatowie udało nam się znaleźć fajną miejscówkę z idealną długością i szerokością, więc w sam raz na właśnie umiejscowienie tutaj tego snowparku. Mamy tutaj siedemdziesiąt metrów długości między słupami, więc jest naprawdę na czym jeździć. E, Igielit jest na połowę tej części, resztę mam nadzieję, że jak spadnie trochę temperatura, będziemy mieli przymrozki, dośnieżymy to i będziemy mogli jeździć na całej długości.
Powiem wam tak, nawierzchnia przypomina takie coś, co dawniej się kładło w wannach czy pod prysznicami. Takie kosteczki połączone ze sobą. Nie jest to taki igielit, który znamy z, wyciąga, z wyciągów worczyków, przede wszystkim na stokach, że jest taka sztuczna trawka, coś takiego, co to zaraz po wywróceniu byście mieli całe dupsko obolałe i podarte ciuchy. To jest takie fajne kafelki, jak gdyby wielkości dziesięć na dziesięć i na tym próbowałem tutaj sobie na własnej deseczce się poślizgać. Jest poślizg, tym bardziej jak jest mokro.
Mhm.
Słuchajcie, to jest najfajniejsze. Jak deszcz pada, to tu będzie najfajniej, bo jest naturalny ślizg.
Tak jest, to prawda.
Od Bartka dowiedziałem się, że tutaj jest teren właśnie ośrodku sportowego. Na, yy, obok jest lodowisko. I co to nam daje?
Tak jest. E, To nam daje możliwość wykorzystania śniegu, który powstaje przy równaniu lodowiska. W momencie, kiedy będziemy równać lodowisko, e, uzyskujemy no, kilka metrów sześciennych e, śniegu, który możemy tutaj wykorzystać. Po jakimś tygodniu dobrego naśnieżania powinniśmy mieć całą powierzchnię tutaj pokrytą.
Czyli słuchajcie, polega to na tym, że jeżdżą sobie ludzie na łyżwach, e, ryją ten lód, później przyjeżdża walcarka, która czyści, żeby następnego dnia była bardzo piękna, śliska powierzchnia, płaska.
Mhm.
Ten odpad, czyli ten zryty, zryty lód, będzie tutaj przywożony taczkami, nie wiem, czym to Bartek wymyśli, jak to zorganizuje i będzie tu wywalony.
Tak jest.
Słuchajcie, tu będzie eko śnieg, ekologiczny śnieg, nie będzie żadnej armatki, która będzie brała wodę, tylko będzie po prostu zwykły odpad z lodowiska, po którym będziemy sobie jeździć i bawić.
Eko śnieg, tak jest. Mhm.
Bartek, powiedz, jak to będzie wyglądało, jak to będzie czynne, w jakich godzinach planujesz, czy to tylko będzie weekendy, czy w tygodniu też?
Będziemy czynni przez cały tydzień, w tygodniu popołudniami, natomiast w weekendy będziemy tutaj cały dzień. No najlepiej z nami się skontaktować, zarezerwować wejście, tak, przez fanpage dokładnie tak.
Przez fanpage macie numer telefonu.
Skontaktować się, wtedy będziemy mówić, jak wygląda z miejscem, w sensie ile jest jeszcze miejsc wolnych, no i zapraszamy.
Aha, bo to jest tak jak na zwykłym wyciągu, że Jeździmy godzinę, znaczy ile będziemy chcieli.
Tak jest.
Trzy osoby maksymalnie mogą korzystać, jak Bartek powiedział.
Dokładnie tak. Zapraszamy, to jest jakby sesja jest godzinna, w ciągu godziny mogą być trzy osoby, wykupujemy bilecik. Jeśli będziesz jeden, to jeździsz całą godzinę, masz sam, tak, wyciąg dla siebie.
To, to jeździsz samą godzinę.
Jeśli są trzy osoby, no to musisz się z nimi podzielić, ale myślę, że im więcej ludzi będzie, tym będzie tak naprawdę ciekawiej, bo to w tym jest fun, tak?
No tak, będzie, będzie progres, jeden skoczy, drugi chce tak samo.
Mhm. Mhm.
Słuchaj, Bartek, powiedz, co tutaj za, przewidziałeś za atrakcję? Mamy tutaj za sobą boks, który jest budowany razem z ojcem Bartka.
<laughs> Tak, mamy kicker, tak naprawdę mamy kicker tutaj z tabletop.
Właśnie
E, dwa metry mamy długości tego tabletopa, więc mam nadzieję, że tutaj wszyscy się rozwiniemy i będziemy latać.
przerwę cię na chwilkę, skręcimy na setkę, także strzeliłem gafę.
Tak.
Żaden boks, to nie jest boks. To będzie wielka hopa rozpoczęta drewnianym kickerem.
Tak jest. Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dobra, jedziesz, dalej teraz.
Potem będzie, będzie butterbox, niziutki boksik taki do poćwiczenia trików, wszystkie rodzaje grindów możemy tutaj ćwiczyć. Potem mamy rurę sześć metrów i jeszcze jedną rurę karbowaną trzy metry, więc będzie na czym jeździć. Rozstawienie będziemy zmieniać, jakby będziemy mieli właśnie większą powierzchnię jezdną, no to wtedy będziemy mogli tym kombinować.
Słuchajcie, jestem zachwyconym tym miejscem, bardzo mi się podoba. Mam w, w, mam w rękach drążek, który będzie nas napędzał. Będziemy w ten sposób sobie jeździć.
Tak jest.
Jestem jak najbardziej za tymi inicjatywami. Słuchajcie, zimę w tamtym roku mieliśmy bardzo słabo. W tym roku na pewno będzie super, będzie dużo śniegu. Ale takie miejsca powodują, że mamy bardzo alternatywny, alternatywną zimę. Dla wszystkich miłośników snowboardu jest to po prostu niesamowite miejsce. Pomyślcie, ile w Łodzi jest wyciągów wake. W Polsce, nie w Łodzi. W Polsce jest wyciągów wake. Jeżeli wszyscy wpadną na pomysł, żeby takie coś robić, po prostu będziemy mieć taką fajną jazdę.
Ja chciałem tylko jeszcze dodać, że dzięki temu, że mamy ten igielit, tak naprawdę niezależnie od właśnie pogody, niezależnie od pory roku, będzie tutaj można jeździć, więc na razie tutaj na pewno będziemy do wiosny, potem jeśli tylko będziecie chętni, możemy jeździć cały czas.
A to jest bardzo fajne, czyli możemy po prostu się cieszyć zimą, latem przy ogrom upale.
Mhm.
Jesteśmy w stanie tu śmigać. Bartek opowiadał, że jest specjalny płyn, który powoduje, że daje, mamy tutaj poślizg.
Tak jest. Mamy taki specjalny preparat, który będziemy tutaj od czasu do czasu rozpryskiwać. Nawet jeśli będzie suche powietrze, nie będzie, nie będzie deszczu, to on będzie zapewniać tutaj poślizg, więc nie, nie, nie bójcie się tutaj, na pewno nie zniszczycie sobie jakiegoś tam sprzętu.
I na koniec taką puentę powiem. Budzicie się rano, pada deszcz, mówicie ti, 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 znowu pada. Nie, wtedy jest najfajniej, bo to jest naturalny poślizg, naturalne śmiganie i po prostu każdy deszczowy dzień będzie najpiękniejszym deszczem, jak w tej deszczowej piosence.
Tak jest.
Trzeba się cieszyć i bawmy się z tego deszczu, cieszmy się z tego, że jest deszcz, że pada deszcz, bo możemy tu śmigać. Będzie padał śnieg, też będzie fajnie. Słuchajcie, też jest bardzo fajny temat, będziecie sobie, jeżeli jesteście z Łodzi, z okolic, będziecie chcieli sobie pośmigać do Bełchatowie na Kamińsku, nie? No, na trasie, na tej centralnej Polsce, naszym wyciągu ulubionym. Wracając, wjeżdżacie przez Bełchatów, jesteście tutaj, umawiacie się na sesyjkę, śmigacie sobie po prostu czysty freestyle.
U nas rozgrzeweczka albo, na, albo afterek właśnie można u nas, tak.
Albo biforek. Na przykład no. Także do zobaczenia, polubcie nas, czekajcie na następne materiały.
Zapraszamy.
Do zobaczenia.